Numer NIE a zakup nieruchomości z rynku wtórnego. Kiedy potrzebujesz go okazać, na przykład u notariusza? Pamiętaj, jeżeli kupujesz nieruchomość z rynku wtórnego, musisz okazać u notariusza numer NIE najpóźniej w dniu podpisania umowy notarialnej. Ale mamy dwa odstępstwa od tej reguły. Pierwsze odstępstwo mamy wtedy, kiedy starasz się o kredyt na swoją nieruchomość w Hiszpanii. Jest to kredyt hipoteczny i do tego, żeby wystąpić o ten kredyt, potrzebujesz mieć już numer NIE w swojej dłoni. Drugie odstępstwo jest wtedy, kiedy Twoja nieruchomość kiedyś była nieruchomością na przykład bankową i w tej chwili potrzebujesz zgody na przykład Generalitatu Valenciana o prawie pierwokupu, nazywa się to tanteo. Wtedy też potrzebujesz mieć numer NIE. Pisz w komentarzu poradnik, a przyślemy Ci bezpłatny poradnik kupującego nieruchomość w Hiszpanii. Pamiętaj o tym, jest to bardzo ważna rzecz. Jeżeli podobały Ci się takie treści, obserwuj nasz kanał HiszpaniaczekaNaCiebie. Adios!